Zanim zaczniemy ten odcinek, mam krótką informację. E, to jest nowa seria recenzje, recenzje Nerf. Będzie się pokazywała co pięć dni albo co tydzień, nieważne, dobra. Zacznijmy recenzjować. Przedmiot, który dziś zrecenzujemy, to będzie Nerf Mega Cycloneshock. Wygląda on w ten sposób. Um, naciąga, naciąga go się tak. O tak. Dobra, muszę pokazać tak normalnie. Ale natomiast strzela się tak. Mamy tutaj um, trzymadełko, możemy sobie trzymać i linię taktyczną. I możemy przyczepić celownik. Mamy sześć strzałek typu mega. Tak. I strzelmy. Można też bardzo szybko strzelać, tak. E, niedługo, niedługo, to już koniec tego odcinka, ale niedługo będą testy odległości.